My, mężczyźni, czasem mamy problem, co podarować ukochanej kobiecie. Ta gra to gotowy prezent, który będzie cieszył przez długi czas. Dlaczego? Bo w tym pudełku zamknięty jest czas, bliskość, niespodzianki, zaufanie, czułość. A wszystko to ujęte w prostej, konkretnej formie w pliku kart i żetonów.
Cześć, nazywam się Ola Sulej, a to mój mąż Tomek. Jestem autorką gry wstępnej i dziś pokażemy Ci razem, co znajduje się w tym magicznym pudełku. W grze wstępnej, poza przejrzystą instrukcją, znajdziesz
51 kart rozmowy,
to ciekawe pytania, które koniecznie trzeba sobie zadać.
25 kart wyzwań,
Czyli wyjątkowe inspiracje do nietypowych randek.
102 żetony faworytów.
Losując, sprawdzamy, jak dobrze się znamy.
W pudełku znajdziecie również planszę rozwoju wraz z naklejkami, kartę wartości, kartę cech i kartę tematów ambitnych.
Są też dwie karty przebiegu rozmowy, które podpowiedzą, jak rozmawiać, kiedy akurat jest nam z tym trudno.
Jeśli więc szukasz wartościowego prezentu dla niej lub dla niego, już dłużej nie musisz. Okaż tym prezentem swoją miłość.
I rozwijaj ją dalej.